Cześć i czołem społeczności, cześć i czołem publiczności. Cieszę się, że są już powitania i, i witam Was bardzo serdecznie i gorąco. Mam niestety złą wiadomość. Z powodu turbo problemów technicznych nie możemy dzisiaj się połączyć z Józefiną, która miała nam fajnie poopowiadać o, o swojej karierze, o, o roli lead U X writerki. Wrócimy z tym, z tym tematem, jak tylko uda nam się przezwyciężyć techniczne przeszkody, bo tylko to nas dziś blokuje. Będziemy Was informować, co się, kiedy nam się uda to odpalić. Także przepraszamy najmocniej. Siła wyższa, tak zwana, spowodowała, że, że nie pogadamy. Natomiast zwróćcie też uwagę, że jeszcze za miesiąc mamy zaplanowany już kolejny webinar. Um, Jeszcze nie zdradzamy jego tematu. Um, Natomiast to może suchar, pisze Agnieszka. Dobra, no tak właśnie, miał być suchar. Słuchajcie. Hmm. I już wam mówię. Hmm. Za chwilę zakończymy może tym sucharkiem. Natomiast dodam jeszcze, jeszcze dokończę. Jeszcze, jeszcze będziemy wracać z innymi webinarami. Za miesiąc w październiku będziemy mieć kolejny. czwartego października startuje moje szkolenie zaawansowany U X Writing. Także też bardzo serdecznie zapraszam Was do obczajenia oferty. O, nawet, nawet przed webinarem <laughs> dostajecie, dostajecie dziesięcioprocentowy kod zniżkowy na, na, ten, na, ten, na to szkolenie. Tutaj, gdzie jest ta, na planszy jest. Szkolenie będzie odbywało się w cztery soboty, w cztery sobotnie poranki po cztery godziny, tak żeby, żeby móc się wyspać, przetrawić i przepraktykować. Um, i, i tyle, myślę. Pamiętajcie, że, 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 że zawsze możecie do nas pisać na maila kontakt małpa learn design kropka p l. Polecam listę mailingową Learn Designu, tak żeby właśnie nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych wydarzeń i też kolejnej naszej próby rozmowy z Józefiną. I skoro mamy zakończyć w pozytywnym nastroju, to rzucam, rzucam suchary. Pierwszy może już znacie, jeśli się spotkaliśmy, ale na życzenie Piotra.
związany z pisaniem. Czy wiecie, co robią copywriterzy w łazience? Leją wodę. Także myślę, że jeszcze, jeszcze jeden mogę wam, wam rzucić. Jak się nazywa polski system operacyjny? Bigos. Także to wszystko na dzisiaj. Słuchajcie, dzięki bardzo za to, że zarezerwowaliście czas, za, za powitanie, za, za, za miły tutaj odzew na, na czacie. <laughs> Popijcie i, i, i śledźcie, kiedy wracamy z naszymi kolejnymi webinarami. Dzięki bardzo i przesyłam dużo, dużo dobrej energii i, i do następnego razu.